Siemanko, jesteśmy dzisiaj w najgorszym parkingu w, ta, w Kampinoskim Parku Narodowym, czyli w Truskawiu, żeby nagrać absolutnie niepozytywny odcinek o tym, dlaczego w Kampinosie w tym roku jeszcze nie byłem. Jest to pierwszy raz i przyjechałem tu tylko dlatego, że ziomki się zbierały na rozjazd o dziewiątej rano takim szybszym tempem cross country, ja na rowerze enduro. O tym, co do tego doprowadziło, że już nie jeżdżę w Kampinosie i dlaczego um, na pewno w tym sezonie lato nie będzie mnie tutaj, a na jesień być może zobaczę. Zapraszam do odcinka. Historia zaczyna się na zimę dwa tysiące dwudziestego piątego, kiedy to na profilu facebookowym Kampinoskiego Parku Narodowego odpalili jakąś bardzo dziwną kampanię nienawiści przeciwko rowerzystom. Em, zaczęło się od tego, że udostępnili post, jak e, na jakimś takim dziwnym, drobnym singlu e, gdzieś w lesie e, ujęcie z kamery takiej fotopułapki, podobnie jak tutaj, trochę z góry, trochę czarno-białe, trochę nic nie widać. Ziomek e, ręką zdejmuje trzy większe patyki ze ścieżki, następnie wsiada na rower i jedzie dalej. E, I dyskusja zaczęła się o tym, że nie można jeździć poza wyznaczonymi szlakami, że zaciera się ściółkę, że, że niszczy się las, że, że, że płoszy się zwierzynę. Wszystkie takie górnolotne hasła ekologiczne, z którymi nie da się nie zgodzić i które każdemu, kto ma jakkolwiek doświadczenie z naturą i jakkolwiek ją kocha, to powie, no tak, pełna zgoda. Tylko że zrobili to w taki sposób e, i nie bez powodu używam stwierdzenia kampania nienawiści, bo nakręcali ludzi przeciwko ludziom. I spowodowało to to, że piesi, że biegacze, że użytkownicy czy, czy też bywalcy jakoś strasznie wjechali na rowerzystów. Rowerzyści zaczęli się bronić, zaczęli atakować. Generalnie zrobiła się wojenka. Bardzo nieprzyjemny temat. To był też moment, kiedy zacząłem wozić ze sobą na rowerze gaz, bo wiem, co to znaczy wyhodowany bot na nienawiści internetowej i wiem, do czego on jest zdolny. Żeby uniknąć jakichś... Ja nie będę się... Nie po to jadę do lasu, żeby się bić z jakimś Januszem, który się naczytał Facebooka i teraz płonie nienawiścią. <clears throat> Przykry temat. Um, od tego się zaczęło, a potem poszło dalej.
Następnie użytkownicy Facebooka zaczęli udostępniać materiały, obnażając politykę K P N-u, Kampinoskiego Parku Narodowego, w jaki sposób prowadzą wycinkę, w jaki sposób doprowadzają do rozwalenia szlaków, dróg, w jaki sposób zostawiają, e, rozwalone drzewa, w jaki sposób po ich libacjach alkoholowych zostawiają puszki, butelki po wódzie. E, zbiegło się też ze słynnym wybrukowaniem drogi pod Tygrysią Górką. Mm. No i generalnie zrobiło się bardzo nieprzyjemnie, to znaczy, e, z-, zaczęła się taka przepychanka jednych z drugimi i co najgorsze chyba, e, można było przyznać rację obydwu tym stronom, to znaczy tak oni prowadzą wycinkę, tak rowerzyści jeżdżą po singlach. Do tego, e, żeby było mało, e, z rowerzystów dość płynnie przeszliśmy do nienawiści wobec psów, <laughs> czyli że pies nie może, że coś tam, że, że, że tak samo, że pies biega za, e, za kaczkami, które, które się boją, że jest nowy lęk, że są młode kaczki i, em, i generalnie tak po kolei od jednego do drugiego, do trzeciego. Em, zaczęła się taka, taka chęć wypraszania ludzi stąd, nie? Gdzie tak naprawdę lasy państwowe to nie jest właściciel tych lasów, to nie jest tak, że, że, że oni to sobie posiadają i na swojej ziemi dyktują swoje zasady. Właścicielem jest naród, właścicielem jest ludzie, właścicielem jest Bóg. To jest pan woźny. Pan woźny, który pilnuje, żeby nie było brzydko. E, i gdzieś tam komuś moim zdaniem się pomieszało w głowie i trochę zaczął przekraczać, e, swoje kompetencje. No i pokrzyczeliśmy na siebie w internecie, pogadaliśmy. Część chciała gdzieś tam mediować, e, chciała powiedzmy wypracować wspólne stanowisko, to znaczy może wydzielić część ścieżek dla rowerzystów i żeby nie była to brukowana asfaltowa droga dla szosy, tylko pojawiło się coś takiego jak M T B, e, single, kurczę, glacensis, bagno pulwy, wiesz, świat się zmienił. Może wypracujemy sobie takie stanowisko, w którym wydzielimy część, przygotujemy to, em, powiemy, że tam można. E, natomiast, y, ekipa K P N-u szła w zaparte, że są ścieżki rowerowe, że tylko tam można jeździć. Generalnie odbicie się od ściany, a ludzie nie lubią, jak się ich traktuje jak kretynów. E, nie lubię, nie, nie, nie lubią, jak się ich gdzieś tam zamyka i, em, w takich sprawach, gdzie jako, jako naród, jako wspólna ekipa Polaków można by wypracować sobie wspólne stanowisko. Nawet nie chodzi o pieniądze, chociaż lasy państwowe do biednych nie należą, ale Ludzie nie lubią być zbywani i traktowani jak właśnie kretyni, a, a to miało miejsce. No i co? I mamy środek sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. E, po wszystkich wojenkach w internecie w zimę siedzieliśmy sobie przy komputerze, gadaliśmy sobie, jaki mamy stan na teraz. E, oficjalnych singli nie ma, oficjalne ścieżki rowerowe, e, te, które były, to są, nowych nie ma. Pojawiły się nowe tabliczki z nowej pleksji, ale to, na co warto zwrócić uwagę, to mm, nie powiem, na których singlach byłem, nie powiem, jakie one są, nie będę tego powielać, nieważne. Z, z takich głównych szlagierów K P N-u, które dzisiaj widziałem, um, jeden jest w stanie dobrym, bo jest trochę twardsza ziemia, e, nie jest może aż tak popularny, ale jest taki jeden szlagierowy e, singiel, który jest tak fatalnie rozjeżdżony, jest taka piachuwa, e, jest tak wyniszczona ścieżka i nie do końca rozwiązaniem jest powiedzieć szluz, nie możecie wjeżdżać, tylko właśnie o tym chcieliśmy rozmawiać, żeby nie niszczyć tego lasu, żeby wypracować te ścieżki, że jeżeli my tworzymy single, to one zachowują las w nienaruszonej formie. Zwierzęta z tego korzystają, drzewa z tego korzystają, wszyscy z tego korzystają. To nie jest tak, że my się tam wpychamy z parą e, i, i rujnujemy wszystko, tylko gdzieś tam ręcznie wystarczy usypać bandę i wtedy nie będzie się rozjeżdżać zbocze. A ponieważ K P N nie ma ochoty z tym nic zrobić, ludzie nie mają ochoty przestać jeździć, przecież bardzo lubią jeździć. To mamy stan, że fatalnie jest rozryty las, ale tak fatalnie, beznadziejnie to wygląda. I to jest, to jest najgorsze po prostu. Najgorsze, co mogliśmy zrobić, nie? No i dobra, wsiadłem już na rower, bo nie chcę się smucić. To jest dla mnie przykra sytuacja. Um, zrobiliśmy wszystko, co można było zrobić najgorzej. E, ja nie mam ochoty tu być. Ludzie mają ochotę tu być. Kampinos e, tak naprawdę zacząłem odkrywać gdzieś w dwa tysiące dziesiątym, jako że jestem z Woli, z takiej dzielnicy, która e, mimo że jest centralna, to łączy się z Bemowem, a Bemowo już, już jest już bezpośrednio przy Kampinosie, no to gdzieś tam zawsze to był naturalny kierunek odkrywania. I wraz z moim rozwojem w, w rowerowaniu, wraz z rozwojem techniki, ale też wraz ze zmianą rowerów, bo ja nie zawsze jeździłem na enduro. Kiedyś jeździłem na dercie, później jeździłem na takim trochę traklokrosie, to się teraz nazywa, takim prekursorze gravela.
No i każdy ten rower, on tu wjeżdżał. I w zależności od tego, na jakim rowerze jeździłem, to trasy poznawałem różne. I kiedyś to się nie do końca nazywało single tracki, kiedyś to po prostu były ścieżki w lesie. Później się zrobiły bardziej popularne, później zaczęło przyjeżdżać więcej ludzi, rowery się zmieniły. Um, no i mamy sytuację, jaką mamy teraz. A też nie zawsze Kampinos był taki. Bardziej w moich wspomnieniach był taki trochę dziki, nieodkryty, trochę nieprzebyty. Kiedyś nie było takiego dostępu do map, nie było tyle opracowań, nie było, no były fora dyskusyjne, ale nie było takiej wymiany informacji, nie? I gdzieś tam musiałeś polegać sam na swoim, e, może trochę szczęściu, może trochę badać po swojemu. Kto ma wiedzieć, ten wie. Jeżeli masz blisko, jeżeli jeździsz dużo, to znasz. Jak jesteś od czasu do czasu, to trochę poznajesz. Ale ten, ten Kampinos był zawsze takim trochę nieprzebytą puszczą dla mnie. Trochę się potrafiłem gubić, <laughs> to trochę było nieopisane. Um, A teraz mam wrażenie, że wszyscy znamy wszystkie single, mimo że są nieoficjalne. Ech, długa historia. Mimo że są nieoficjalne, to wszyscy wiemy, gdzie one są. Jeździmy po nich, po, po tych samych. Um, drogi są jakieś takie, takie puste. E, ludzie przyjeżdżają z psami, ludzie przyjeżdżają na gryla. Jakoś zmniejszył się ten las. I nie tylko ten las, tylko mam wrażenie, że wraz z rozwojem technologii, dostępem do internetu, świat nam się trochę skurczył. A ja bardzo lubię ten las, bo to jest bardzo ładny las. To jest e, niesamowite, że taka puszcza, taka dzika puszcza jest przy stolicy prawie czterdziestomilionowego kraju. I że to jest naprawdę dziki, dziki las. Jest piękny. Ja go najbardziej e, lubię odwiedzać tak naprawdę w taki off-season, czyli późna jesień, zima, wczesna wiosna. To jest taki mój, mój spot, w którym lubię trenować bardziej wytrzymałościowo, ale też lubimy z Adą pojechać po prostu na wycieczkę, z psem pobiegać, odwiedzić las. Jest fajny, ale się zmienia. No i też się nie ma co oszukiwać, że to nie jest enduro, to nawet nie jest trail. To są bardzo łatwe szlaki, to jest dużo piachu. Korzenie są, ale to absolutnie nie jest trudne, więc to jest fajne miejsce, żeby odwiedzić, ale to nie jest dobre miejsce, żeby trenować, szczególnie technikę, moim zdaniem. Um, nawet te takie, wiesz, perełki, które żeśmy sobie tutaj ustalili, że o, to jest singiel na X albo na Y.
Poza tym, że one są wąskie, że one pasują do definicji single tracka, to one nie są single trackami, bo one są łatwe. To, że tam czasami jest jakaś przeszkoda, no to nie jest przeszkoda, że czasami są korzenie, to może robić efekt tylko w Warszawie, gdzie naprawdę jest płasko i naprawdę nie ma gdzie jeździć. A te single są takie, kurcze, jakbym ładował na cross country, to to jest taki dodatek do trenażera. Zamiast walić tempo przed siebie, to walisz tempo przed siebie, ale skręcisz w lewo i skręcisz w prawo. No. Takie jest moje zdanie. A też ja dość dobrze znam Kampinos. To nie jest tak, że, że ja skręcę w lewo, skręcę w prawo i się jakoś zaskoczę. No bo, no bo nie. E, I raptem mogę policzyć na palcach jednej ręki takie rzeczywiście trudniejsze feature'y. E, jest jedna ścianka, taka z korzeni, która jest fajna i ma, nie wiem, dziesięć metrów w dół. E, jest jeden taki uskok drop z lądowaniem w piach. Dzisiaj to skoczyłem e, z bomby onside. No wrażenia takie, no to nie było zbyt duże. Jest jedna ścianka z korzeniami e, bardziej przy Roztoce. I na szczeblu można by znaleźć, e, szczebel jest oficjalny, więc mogę mówić. I na szczeblu można znaleźć ścianki, które są taką trochę piachową zwaliną. I to jest tyle, jeżeli chodzi o elementy. Jeżeli chodzi o, o hopy, o porobione traile, nigdy czegoś takiego nie będzie w Kampinosie, bo to jest park narodowy i koledzy leśnicy już o to zadbają, żeby to nic nie powstało. Zwłaszcza też, że należy to powiedzieć otwarcie, znaczna większość Kampinosu to są takie pożarówy, takie drogi pożarowe, które akurat w tej części lasu, w tej części Polski, w tej części Warszawy są z piachu. Tutaj wszędzie, jak zobaczycie, są różne części, ale akurat tutaj jesteśmy w sosenkach. Sosenki rosną, rosną na piachu, nie? To jest wieczne użeranie się z takim piachem i walenie po drogach pożarowych. Są teorie spiskowe, że ilość dróg pożarowych wzrosła w ostatnim czasie, bo zwiększyła się wycinka i koledzy włodarze potrzebują. I też tutaj, o, można powiedzieć przy okazji, wzdłuż tych dróg takich piachowych powstają takie single. Tylko że one nie powstają, bo są fajne, tylko powstają, bo trzeba przejechać obok, obok drogi, nie? Bo się po prostu kopiesz. A tutaj mamy wydmę. <laughs> Pięknie. Tutaj mamy singiel. Chyba każdy się zgodzi, że jest to singiel.
I teraz, żeby nie wyjawić, o co mi chodzi, powiedzcie, czy jest to singiel oficjalny, czy jest to dzikus, po którym wredni rowerzyści jeżdżą, psują las, e, czy może jest to oficjalny P T T-kowy szlak, który wielki pan leśnik przygotował i tutaj akurat ściółka się nie niszczy. Otóż rozwiązanie zagadki, tadadam, to jest szlak oficjalny, to jest szlak czerwony. I nie lubię tych gadek z tymi, z tymi leśnikami, głównie dlatego, że um, to bazuje na tym, że traktuje się ludzi jak debili. Że ja skończyłem szkołę, ja to się znam, ja to jestem wielkim leśnikiem, a ty jesteś kurwa głupim, głupim debilem yy, i ja ci będę mówić, gdzie masz jeździć i do pewnego momentu tak, ale o co chodzi, że ten singiel jest oficjalny i po tym singlu mogę, a inny singiel jest nieoficjalny i po innym singlu nie mogę. I ludzie punktują ich na jakichś Facebookach, na jakichś wszystkich takich i mówią o tej niekonsekwencji, mówią o tym, że sorry, ale w lesie jest dużo tematów, którymi się trzeba zająć i ganianie rowerzystów po krzakach to nie jest do końca to, jakby czego potrzebujemy. I gdzieś tam się odbija to zupełnie od ściany i cała ta komunikacja z tymi ludźmi jest po prostu jakaś taka nie z poziomu gdzieś tam partnera, e, tego, że my tu przyjeżdżamy, a wy się tym zajmujecie i my szanujemy waszą pracę, a wy szanujecie to, że po prostu <laughs> jesteśmy ludźmi i na to płacimy, nie? Tylko z pozycji takiego, kurczę, takiego dozorcy, co ci będzie walił szmatą po mordzie, nie? I albo takiej pani w klasie, która cię linijką będzie, będzie cię prostować, bo ty jesteś głupim motłochem, który trzeba po prostu, wiesz, który <laughs> trzeba grabić, nie? I to jest, to jest trochę problem w Polsce in general, nie? Ale jeżeli mamy taką politykę, to już pal go licho. Ale jak to przechodzi na, na las i na, na rekreację i na to, co jest prawdziwe i na to, co tu było przed nami i było przed wszystkimi tymi politycznymi układami, po prostu las, drzewo, natura, Bóg, to już mnie to wkurza. A tam biega sobie jeleń. Tu, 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 ma mnie w nosie. To ja jestem u niego. Poczekałem chwilę, żeby jeleń sobie poszedł w swoją stronę. E, zwierzyna jest tutaj przyzwyczajona do człowieka, no to wiesz, no żyjemy obok, tak? To nie jest, że o, jeleń spotkał dziwną osobę, która zamiast na czterech to stoi na dwóch nogach. O, i się zszokuje. Nie, jeleń wie, kim jesteśmy, przecież polujemy na nie. E... Chciałem pokazać na P O V ten singiel. Singiel, który oznaczony jest jako szlak czerwony i nie idzie to jako taki offline, e, przy głównej, tylko ewidentnie singiel jest szlakiem, więc nikt się do mnie nie czepnie. I czy jest ładny?
Jest ładny, ale niestety całą przyjemność z przebywania tutaj w lesie i gdzieś tam kombinowania, czy zrobić to na zasadzie takiej mapy, czy innej mapy, czy upubliczniać, czy udostępniać. Trailforks się zastanawia, czy może, bo a może wrzucimy to jako szlaki piesze i wtedy będzie legalnie. A może damy same punkty orientacyjne i każdy się domyśli. Gdzieś tam dużo jest takiego kombinowania naokoło i kombinowania przez system. Znowu kolejna akcja, żeby oszukać system. Mi się nie chce. Ja nie po to przyjeżdżam do lasu, nie po to wychodzę z miasta, z cywilizacji, żeby znowu się użerać z jakimś Matrixem, nie? To miało być ponad podziałami. To miało być ponad tym wszystkim. To miało być naturalne. I też to, co mówiłem o tych singlach, że one są, mimo że ładny, no nie wiem, który raz już to mówię, to one są strasznie łatwe. Tutaj nie ma żadnych feature'ów. Tutaj nie ma żadnych korzonków, tutaj nie ma żadnych zakrętów, tutaj nie ma żadnych podchwytliwości. Tutaj nie ma tak, że się musisz zastanowić. To jest takie cross country, ale takie cross country oldschoolowe, gdzie tak naprawdę istotne jest to, żeby dojechać, żeby mieć nogę. Ale zrobili nowe znaki. Wow. I nawet szczerze nie chce mi się omawiać tras, nie chce mi się mówić, gdzie to idzie, co zobaczyć. Jeżeli chcecie, to, to zróbcie to we własnym zakresie. Ja nie chcę propagować tego miejsca. Uważam, że, no, że nie chcę propagować tego miejsca. Koniec. E, są nowe tabliczki, haha. E, jeżeli chodzi o merytoryczność, nie zmieniły się ani trochę. Są te same napisy, e, te same punkty, powiedzmy, charakterystyczne. E, ale jest no taka pleksa. Taka pleksa nowa. E, a pajączek jest stary. A czy mi szkoda, a czy mi żal, że ktoś próbuje nas stąd wyrzucić, czy już nas wyrzucił? Yy, szczerze, nie. Zawsze, zawsze w Kampinosie czułem się jak gość. To nie jest miejsce, które możesz powiedzieć, że jest twoje. To jest, to jest duża puszcza naturalna. Możesz ją bardziej znać, możesz ją mniej znać, możesz być tu częściej, możesz być tu rzadziej. Ale to nigdy, to nigdy nie było moje. Um, mam z tym dużo wspomnień, z tym miejscem. Mam dużo wspomnień też z drogą, która tu prowadzi. E, w ogóle z tymi terenami. Jeszcze do Leszna. Wiele, wiele przygód, ale mam wrażenie, że wszystkie te doświadczenia mam w sobie nadal i nigdy się nich nie wyzbędę. A, a jeżeli chodzi o miejsce, o las, to, um, to jest jak las. Jest ładny, jest fajny, ale Tyle, tyle parków, tyle lasów, tyle gór zwiedzam, że nie przywiązuję się. Czy mi szkoda? Ym, nie. Czas pokaże. Jesteśmy kosmopolitami, obywatelami świata. Wszystko mamy, co mamy, a co nie mamy, to nie mamy. Specyficzny temat. A czy nie będzie szkoda tych ludzi, tych historii, tego poczucia więzi? Nie. Ponieważ Kampinos y, to jest domena cross country. Y, też z uwagi na to, że jest popularnym miejscem, tutaj przyjeżdża mnóstwo ludzi i nie każdy jest w klimacie, więc nie jest tak, jak jest w górach. Nie każdych górach. Że jak widzisz kogoś na szlaku, to myślisz, wow, to jest mój ziomek, fajnie, co u ciebie, słuchaj, jaki rower, jaka opona, wiesz, co polecasz, coś tam, tylko to są tacy, takie, takie randomowe to jest wszystko, nie? I um, pamiętam, że jeszcze w starszych czasach, kiedy, kiedy rzeczywiście było mniej ludzi, miałem kilka takich, że, że siedziałem tutaj rzeczywiście dłużej, może trochę za długo i pojawił się jakiś ziomek na szlaku i <laughs> jak to w górach, jak człowiek jest samotny. Siema, co tam, w ogóle wow, nie, tra ta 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 ta. A oni w ogóle nie mają w sobie takiego, takiego czegoś, takiego wędrowniczego klimatu. Że w ogóle ludzie z cross country są tacy, kurczę, trochę piknikarsko nastawieni na jakieś takie sportowe, jakoś nie wiem, nie jestem w stanie się do nich przebić, nie? Jakoś są tacy, kurczę, tacy zatwardziali, jacyś tacy pozamykani w sobie. Oczywiście generalizuję, ale no takie są moje spostrzeżenia. Dlatego ja, ja enduro. I to nie enduro, bo się naoglądałem N W D osiem, albo jakiś, nie wiem, E W S A, albo Łukasik wygrał, to teraz wszyscy tak jak na Małysza, dzisiaj, dzisiaj Łukasik, dopingujemy Łukasika, tylko po prostu w enduro jest wszystko, co kocham. Były takie koszulki. W górach jest wszystko, co kocham, nie? W enduro jest wszystko, co kocham. Potwierdzam. I może rzeczywiście, no, nie wpuszczajmy tu rowerzystów, niech nie psują. Um, może rzeczywiście trzeba bardziej zarządzać tym tłumem. Tutaj może się pojawić dużo ludzi. Nie każdy może gdzieś tam przestrzega zasady, powiedzmy, koegzystencji w lesie.
Moim zdaniem edukacja, opowiedzenie, a nie straszenie ludzi, nie? Ale, ale zupełnie tak szczerze, już mam to w nosie. To nie jest miejsce, w którym mi się dobrze przebywa. To nie jest miejsce, w którym chcę być. I nie będę tutaj. Kończymy ten szybki, szybki vlog. Więcej na ten temat nie będzie, bo naprawdę gdzieś boli mnie to w środku, nie? Wcale mi się nie podoba, w którą stronę idzie Warszawa, w którą stronę idzie kraj. Do następnego. Siema.